Bo jak to przy, przyłapać, nie? Jeszcze drugi jest, nie? Dwa. To najlepiej sobie było na jednym punkcie. Gdzie jest ten drugi? Jaki czas?
No dobra, to wiążcie tam.
Mnie brzuch zaczął boleć. Nie wiem, ile wytrzymam. Po prostu zaraz stanę bez
Tu jara. Kasper, masz jakąś zapalniczkę?
Ej, Jasiu, to to? Ale tu też nie ma tych... To tamten brązowy trzeba zwinąć.
Dobra, to wrzucimy.
Rozdanie ulotki na hasła, na poinformowanie kierowców o tym, po co tu w ogóle jest.
Dziękuję bardzo serdecznie. Moim gościem był Rafał Kampa, przewodniczący Komitetu Tak dla Samorządności. Na pewno się usłyszymy jeszcze w Loży Radiowej za jakieś dziesięć minut.
Nie ściągać, prosimy.
Ale to rzeczywiście jest...
<coughs> Nie wiem, czy no, jak dojdzie do skutku, czy nie dojdzie.
A to rzeczywiście potem to tam...
Ja tu chodziłem dziesięć minut, dziesięć chodzimy pięć.
Tak, tak, tak. No. Do piątku od godziny czternastej do siedemnastej spotykamy się w Czarnowąsach na przejściu dla pieszych i protestujemy do godziny siedemnastej.
Dziękuję. Czyli ile będziecie ja to weźcie za jakieś pięć minut.
Bo to, co się dzieje, to jest nienormalne.
Będziemy się przygotowywać.
Jeśli Państwo tak, to wchodzimy. Żeby nam policja nie jeździli. Chodzimy. Ja jako organizator witam wszystkich mieszkańców. Dzisiejsza, dzisiejsze spotkanie. Jakby Państwo wszystko, chciałbym też powiedzieć tylko krótko, że wszędzie jak Opole sobie wyznacza swoich bohaterów, to dzisiaj honorowym patronem tej, tej manifestacji jest Patryk Jaki, jakby Państwo chcieli ten, to akurat on jest honorowym dzisiaj patronem tej blokady.
Niedługo dwudziestego będą leżeć w żłobie, w Szczepanowicach, będzie tam Wiśniewski, Jaki, Ron, jako dzieciątko. Po prostu to jest żenada, błazenada i straszne to jest. PiS obiecał ludzi słuchać, ludzi nie słucha, lekceważy, ale przyjdzie taki moment, że my ich rozliczymy. Cała gmina zawsze razem!
Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem!
Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne!
Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne!
My nie chcemy do Opola! My nie chcemy do Opola! My nie chcemy do Opola!
Do złodziei nie pójdziemy! Będziemy przeżywać swoją piątą miesięcznicę pogrzebania demokracji poprzez wejście w życie, znaczy poprzez wydanie rozporządzenia przez Radę Ministrów z dziewiętnastego lipca. Drodzy Państwo, będziemy protestować cały czas. Nie ugniemy się, nie damy się tutaj zastraszyć nikomu, a tym bardziej panu ministrowi. Będziemy cały czas te protesty nasze tylko, tylko potęgować.
I jak to będzie dzisiaj wyglądało tutaj na tym konkretnym proteście? Ile minut będziecie chodzić, potem co ile będą przejeżdżać samochody?
Nasi mieszkańcy, to znaczy uczestnicy protestu, przechodzą przez przejście dla pieszych przez około dziesięć do piętnastu minut. Później puszczamy kierowców do momentu, kiedy policja Wyznaczy kolejny czas na blokowanie drogi.
I od której do której, od której to już mniej więcej wiemy, protest zaczął się jakieś no już siedem minut temu, a do której to potrwa?
Do godziny siedemnastej od dzisiaj do piątku.
Dziękuję bardzo serdecznie i oddaję głos do studia. Korek się powiększa, ale z tego, co tutaj słyszeliśmy, to za chwilkę policjanci powinni przepuścić kolejne samochody.